Co zrobić, jak potrącimy dzikie zwierzę?
Zdarzają się takie sytuacje. Zwierzaki nie znają przepisów, próbują nam przebiegać jezdnię w miejscach, gdzie się tego nie spodziewamy, ale jadąc przez las powinniśmy się tego spodziewać. Niemniej jednak takie zdarzenia mają miejsca. I co wtedy robić? Lepiej jest powiadomić w tym momencie policję, żeby ktoś przyjechał na miejsce, żeby zobaczył. Teraz zależy też od tego, co z tym zwierzakiem się stało, czy on uciekł, czy leży. Policjanci oczywiście to wszystko opiszą, będziemy mogli się zwrócić do zarządcy drogi z odszkodowaniem, bo to on będzie w tym momencie ponosił odszkodowanie. Kiedyś było tak, że koła łowieckie były obciążane, dzisiaj zarządca drogi jest tym obciążony. Ale pamiętajcie o jednym. Jeżeli to miejsce byłoby oznakowane znakiem A osiemnaście B, czyli uwaga na dzikie zwierzęta, to za tym znakiem mamy zachować szczególną ostrożność. Otrzymaliśmy ostrzeżenie, że tam mogą być zwierzęta. I wtedy mamy mniej więcej dwa procent szans na odzyskanie jakiegokolwiek odszkodowania, czyli dziewięćdziesiąt osiem procent, że sprawę przegramy i nie dostaniemy ani złotówki. Za tym znakiem. Jeżeli tego znaku nie ma, szansa jest stuprocentowa na uzyskanie ubezpieczenia.